Po zakończeniu drugiej wojny światowej Polska, podobnie jak inne kraje Europy Środkowo-Wschodniej, znalazła się w sowieckiej strefie wpływów, a całkowitą władzę w kraju po sfałszowanych wyborach w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przejęła Partia Komunistyczna, najpierw Polska Partia Robotnicza, następnie od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. W okresie od zakończenia wojny do, e, aż do wspomnianych wyborów główną siłą polityczną próbującą się przeciwstawić władzy komunistów było Polskie Stronnictwo Ludowe na czele ze Stanisławem Mikołajczykiem, który w, po-, w powołanym tuż po wojnie na mocy konferencji w Jałcie tymczasowym rządzie Jedności Narodowej pełnił funkcję wicepremiera. Głównym zadaniem tego rządu było przeprowadzenie możliwie jak najprędzej wolnych i nieskrępowanych wyborów opartych na głosowaniu powszechnym i tajnym. Brak międzynarodowego nadzoru nad organizacją wyborów sprawił jednak, że za sprawą komunistów i działań Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego kampania wyborcza miała bardzo brutalny charakter, a jej głównym celem ataków był P S L. W całym kraju aresztowano ponad dwa tysiące działaczy terenowych, sto osiemnaście osób zostało zamordowanych. Wybory do Sejmu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku były ważną cezurą ugruntowania władzy totalitarnej w Polsce. Oznaczały klęskę nadziei milionów Polaków na uniknięcie instalacji systemu komunistycznego nad Wisłą. Pod wpływem zaostrzającego się terroru dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Stanisław Mikołajczyk w obawie przed aresztowaniem i procesem potajemnie opuścił Polskę, a jego wyjazd uz-, należy uznać za kres walki Polskiego Stronnictwa Ludowego z pogłębiającym się zniewoleniem komunistycznym. Polityczna odwilż wywołana głębokim kryzysem społecznym, którego punkt kulminacyjny nastąpił w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku wraz z objęciem władzy w P Z P R przez Władysława Gomułkę, doprowadziła do znacznej liberalizacji systemu komunistycznego w Polsce, w tym także w aparacie represji. Dotychczas istniejące struktury zastąpiła nowo utworzona Służba Bezpieczeństwa i choć zasadnicze cele i zadania stawiane przed nią pozostały niezmienne, to podejmowane działania miały już charakter bardziej dyskretny. Obserwacji i rozpracowaniu poddane zostały liczne środowiska uznane za wrogie, a w szczególności mm, niebezpieczne y, dla trwałości komunistycznego porządku. Za szczególnie niebezpiecznych uważano działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Przez cały okres rządów Gomułki, a więc aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, osoby związane z P S L objęte były działaniami operacyjnymi, które w żargonie S B określano jako rozpracowanie prawicy ruchu ludowego. Poza indywidualnymi sprawami operacyjnymi osób uznanych za przywódców, liderów ruchu ludowego, stale monitorowano sytuację we wszystkich powiatach, a szcz-, szczegółowe raporty o panującej sytuacji były sporządzane co kwartał.
I zakrojona na szeroką skalę inwigilacja działaczy związanych z pokonanym niespełna dekadę wcześniej wrogiem komunistycznej władzy świadczy o tym, że obawiano się próby odrestaurowania Polskiego Stronnictwa Ludowego. Myślenie S B w tym kierunku wzmacniał fakt wrogiego nastawienia ludności wiejskiej w Polsce, choćby wobec programu kolektywizacji istnienia w dalszym ciągu pomimo wysiłków komunistycznej władzy indywidualnych gospodarstw rolnych. Przypuszczano więc, że niezadowolenie na wsi może być w przyszłości wykorzystane przez byłych działaczy P S L do ponownej aktywności politycznej. Stąd też wyjątkowa staranność S B w obserwowaniu, monitorowaniu ich aktywności w skali całego kraju. O ile jeszcze w przypadku końca lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku odnotowano przynajmniej u części byłych działaczy jakieś nastawienia antykomunistyczne, głównie w sferze werbalnej, to o tyle na początku lat siedemdziesiątych w przypadku ogromnej większości inwigilowanych osób nie stwierdzano objawów wrogiej działalności, co było też powodem kończenia obserwacji. Osłabieniu oporu na wsi byłych działaczy P S L sprzyjał oczywiście upływ czasu, co przede wszystkim dotyczy starszej generacji działaczy ludowych. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku uwaga S B zaczyna skupiać się na inwigilowaniu osób uznawanych za autorytety w tym środowisku oraz grupie byłych mikołajczykowców, którzy później znaleźli się w szeregach partii satelickiej wobec P Z P R, czyli Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego i działającej w ramach Z S L grupy seniorów ruchu ludowego. Z wyjątkową uwagą śledzono także wszelkiego rodzaju próby nawiązania kontaktów przez działaczy P S L-u z P S L-em na emigracji. W pięćdziesiątym szóstym roku, a zwłaszcza od lat sześćdziesiątych wzrasta w Polsce aktywność środowisk kombatanckich skupiających walczących w kraju podczas drugiej wojny światowej przede wszystkim żołnierzy Armii Krajowej i batalionów chłopskich. Kombatanci podejmują starania na rzecz przywrócenia należytego miejsca w historii wydarzeniom i bohaterom okresu wojny pomijanym lub marginalizowanym w oficjalnym przekazie. Działania te często podejmowane były w oparciu o oficjalnie działające w P R L instytucje, przede wszystkim należy tu wymienić Związek Bojowników o Wolność i Demokrację. Przejawem tej aktywności było głównie podejmowanie inicjatyw na rzecz dokumentowania działalności, pisania, wydawania drukiem wspomnień, fundowanie tablic pamiątkowych i tym podobne, a w przypadku batalionów chłopskich także dążenie do przyznania wysokich odznaczeń państwowych. W przypadku środowisk ludowych aktywność na tym polu od lat sześćdziesiątych odgrywała grupa osób związana z satelicką partią Z S L o przeszłości P S L-owskiej lub batalionach chłopskich, to znaczy grupa, tak zwana grupa seniorów ruchu ludowego, w dokumentach S B określana potocznie jako staroludowcy. Osoby te, pomimo że formalnie uczestniczyły w życiu politycznym P R L, podczas spotkań towarzyskich wypowiadały się często krytycznie, a nawet wrogo wobec sytuacji w Polsce. Pretekstem do regularnych spotkań, wymiany poglądów w gronie kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu osób były na ogół imieniny, okrągłe jubileusze lub spotkania rocznicowe, a z czasem także pogrzeby.
Podczas tych spotkań na ogół komentowano aktualne wydarzenia polityczne, dyskutowano na tematy historyczne lub wydawano drukiem, lub dyskutowano o wydawanych drukiem wspomnieniach, a także zastanawiano się na temat, nad dalszymi formami działalności. Aktywność ta budziła duże zainteresowanie Służby Bezpieczeństwa, która głównie poprzez osobowe źródła informacji wywodzące się z grona staroludowców monitorowała grupę oraz starała się przeciwdziałać jej inicjatywom. Działaniom S B sprzyjała z jednej strony posiadana agentura, z drugiej zaś kłótliwość środowiska i konflikty wewnątrz tej grupy wynikające z przyczyn ambicjonalnych. Starano się także ograniczać kontakty z działaczami P S L na migracji. Na wyjazd na zachód zezwalano praktycznie tym, którzy podjęli jakąkolwiek współpracę z Służbą Bezpieczeństwa. Generalnie do końca lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku niekwestionowanymi autorytetami dla tego środowiska byli Franciszek Kamiński, w okresie drugiej wojny światowej komendant batalionów chłopskich, oraz Stanisław Mierzwa z Krakowa, jeden z liderów P S L, sądzony w procesie szesnastu w Moskwie, a następnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w procesie pokazowym siedemnastu członków drugiego Zarządu Głównego Wolności i Niezawisłość i, polskiego, yy, i działacz Polskiego Stronnictwa Ludowego w Krakowie. Został skazany na dziesięć lat więzienia, na wolność wyszedł w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. W kręgach kombatanckich, tych ludowych, istniało przekonanie, że kluczem do pomyślnego zrealizowania jakiegoś przedsięwzięcia jest pozyskanie właśnie ich akceptacji i ich przychylności. Do nich też udawały się delegacje z prośbą o poparcie pomysłu konkretnego. Tymczasem obaj wspomniani liderzy ruchu ludowego w kolejnych latach nie byli zwolennikami podejmowania inicjatyw politycznych, widząc w nich zagrożenie dla tych akcji historycznych upamiętniających najnowszą historię Polski. Warto też podkreślić, że zarówno Kamiński, jak i Mierzwa nie przypadali za sobą, co jakby dodatkowo komplikowało sytuację. Z powodów naturalnych, jak choroby, śmierć, środowisko ludowców, kombatantów stopniowo się kurczyło. W drugiej połowie lat siedemdziesiątych nieformalnym liderem grupy był Michał Jagła, przedwojenny działacz Ludowego Ruchu Młodzieżowego, Związku Młodzieżowego Wiejskiej Wici. W okresie okupacji związany był z organizacją R O H, prowadził działalność konspiracyjną. Po wyzwoleniu był wiceprezesem Zarządu Głównego Wici, członkiem Rady Naczelnej P S L, a także posłem Krajowej Rady Narodowej. W ścisłym był, pozostał w ścisłym kontakcie z Mikołajczykiem. Po ucieczce Mikołajczyka Jagła został zawieszony w prawach członka P S L. W latach czterdzieści siedem sześćdziesiąt cztery niestety podjął współpracę z U B, następnie S B jako tajny współpracownik Michał. W latach sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt pięć został pozyskany ponownie jako kontakt operacyjny w związku z wyjazdem do Wielkiej Brytanii w celu rozpracowania środka migracyjnego P S L. Nie zrealizował wprawdzie powierzonego zadania, a po powrocie unikał dalszych spotkań. W drugiej połowie lat siedemdziesiątych, choć współpracy już nie kontynuował, to niemniej kilkakrotnie odbył rozmowę z oficerem S B, który odwiedził go jakby po starej znajomości. Obok Jagły z pewnością do osób najbardziej zaangażowanych w tym środowisku w działalność grupy należy zaliczyć Annę Gadzał-Bojar, znaną bardziej jako Gazelanka Bojarowa.
Środowisko seniorów ruchu ludowego uaktywniło się za sprawą Jagły po wydarzeniach czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i powstaniu Komitetu Obrony Robotników. W grudniu siedemdziesiątego szóstego zorganizowali oni w kilku miastach mszę w intencji dziesiątej rocznicy śmierci Mikołajczyka, a w Warszawie po mszy, którą celebrował członek Komitetu Obrony Robotników ksiądz Jan Zieja, odbyło się jeszcze zebranie poświęcone pamięci Mikołajczyka, na które pomimo zaproszenia nie przybył ani Kamiński, ani Mierzwa. Warto jednak podkreślić, że ludowcy, choć pozytywnie odnosili się do powstania opozycji demokratycznej w Polsce, zarówno KOR-u, jak i Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela w siedemdziesiątym siódmym roku, to stali na stanowisku, że nie powinni się czynnie angażować w działalność, lecz powinni dążyć do sformalizowania własnego środowiska. Sami uważali się za spadkobierców przedwojennego ruchu ludowego, a z kolei powstałe organizacje opozycyjne takie jak KOR i ROPCiO, odwołujące się głównie do postulatów walki o prawa człowieka, nie uważali w ogóle za ważny nurt opozycji. Zdaniem ludowców środowiska opozycyjne powinny odzwierciedlać przedwojenne historyczne nurty, jak socjaliści, narodowcy, ludowcy, chadecy. I spośród aktywnych w okresie przedwojennym i wojennym działaczy ludowych jedynie Piotr Typiak był zaangażowany w inicjatywy Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela, był zresztą jednym z założycieli. Z kolei Stanisław Mierzwa odmówić miał propozycji przystąpienia do Komitetu Obrony Robotników. Do spotkań o charakterze dyskusyjnym z liderami opozycji, jak Adam Michnik, Jacek Kuroń czy Leszek Moczulski, doszło dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Z kolei zaangażowanie w ROPCiO Piotra Typiaka stało się jednym z tematów ostatniej wizyty i ostatniej rozmowy Michała Jagły z odwiedzającym go oficerem S B, przynajmniej ostatniej, o której wiemy. Ten ostatni, czyli oficer S B, pytał Jagłę, w jaki sposób można skłonić Typiaka do zaprzestania działalności w ROPCiO. Jaka Jagła zasugerował mu wówczas przeprowadzenie rozmowy na ten temat z Mierzwą, po czym piątego stycznia siedemdziesiątego ósmego roku wraz z oficerem S B udał się do Mierzwy. W czasie podróży oficer uzgodnił z Jagłą sposób przeprowadzenia rozmowy z Mierzwą, tak aby doprowadzić do wywarcia nacisków na Typiaka w celu rezygnacji z dalszej aktywności opozycyjnej. Nie przyniosło to jednak spodziewanego rezultatu. Momentem przełomowym dla środowiska ludowców stało się opracowanie wiosną przez Jagłę memoriału adresowanego do władz Z S L i dotyczącego przygotowanej ustawy o ubezpieczeniu emerytalnym rolników indywidualnych i przy, podpisanego przez dwudziestu dwóch działaczy. Ustawa ta była bardzo niekorzystna dla rolników indywidualnych i przyczyniła się do powstania na wsi pierwszych, choć jeszcze niewielkich, ale pierwszych komitetów opozycyjnych. Krytyczne uwagi zawarte w memoriale, zanim trafiły do adresata Z S L-u, zostały przedrukowane w niezależnej prasie, głównie chodzi tu o opinię pismo Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela. W konsekwencji działający przy Z S L Klub Seniorów usunął pięcioro sygnatariuszy ze swoich szeregów: Jagłę, Gazankę Bojarową, Nawrockiego, Pawłowskiego i e, Zozulę, a czterech kolejnych zawiesił. W sierpniu siedemdziesiątego siódmego Jagła rozwinął ten memoriał, pisząc kolejne opracowanie programowe, w którym zawarł główne punkty na drodze wyjścia z kryzysu polskiego rolnictwa.
A także narastający konflikt z Z S L a ta, na tle przepisów emerytalnych, a także powstanie w drugiej połowie siedemdziesiątego ósmego roku kilku opozycyjnych komitetów chłopskich, także sprzeciwiających się ustawie o ubezpieczeniu emerytalnym rolników, sprawiło, że co najmniej od jesieni siedemdziesiątego ósmego roku ludowcy dyskutowali o utworzeniu własnej grupy. Równolegle też postępowało zbliżenie ze środowiskami opozycyjnymi, zwłaszcza z tymi nowo utworzonymi wiejskimi komitetami. Służba Bezpieczeństwa jednak, wykorzystując tajnych współpracowników, starała się ten pomysł torpedować lub przynajmniej opóźnić. Ostatecznie dopiero drugiego czerwca siedemdziesiątego dziewiątego roku udało się powołać Ośrodek Myśli Ludowej, podpisany przez dwudziestu dwóch sygnatariuszy. Poza środowiskiem Jagły dokument też sygnowali przedstawiciele największych pism opozycyjnych poświęconych problemom wsi, czyli Gospodarza i Placówki. Ośrodek Myśli Ludowej miał być płaszczyzną działalności organizacyjnej i programowej, który miał prowadzić chłopów do uzyskania niezależnej i samorządnej reprezentacji. W oświadczeniu z trzeciego czerwca siedemdziesiątego dziewiątego roku ośrodek przedstawił analizę sytuacji wsi i rolnictwa w Polsce oraz program zmian w polityce państwa wobec nich, między innymi niedyskryminowania ludności wiejskiej, równoprawnego istnienia prywatnych gospodarstw oraz spółdzielczej państwowej gospodarki rolnej. Wiele uwag ośrodka myśli, Ośrodek Myśli Ludowej poświęcał, wiele uwagi poświęcał ocaleniu dorobku ideowego niezależnego ruchu ludowego i odnowieniu życia kulturalnego. Utworzenie Ośrodka Ludowej stanowiło apogeum wpływu staroludowców na opozycję przedsierpniową w Polsce. Dość szybko jednak za sprawą Służby Bezpieczeństwa przy wykorzystaniu tajnych współpracowników doszło do konfliktu pomiędzy ludowcami a Wiesławem Kęcikiem, który z ramienia Komitetu Obrony Robotników wspierał opozycję na wsi. Do wyraźnej marginalizacji Ośrodka Myśli Ludowej i ludowców doszło jeszcze przed sierpniem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, a więc przed powstaniem Solidarności, a powodem stało się nawiązanie przez nich współpracy z działającym tajnie Ośrodkiem Myśli Socjalistycznej. Ta maleńka struktura, praktycznie zapomniana na mapie opozycji, była ściśle sterowana przez Służbę Bezpieczeństwa. Ośrodek Myśli Socjalistycznej założony został przez wieloletniego tajnego współpracownika S B Juliusza Wilczura-Gażdeckiego, pseudonim Max. Jednym z celów stworzenia tej organizacji było dotarcie do emigracyjnej P P S i uzyskanie jej poparcia dla tej nowej inicjatywy w kraju. Gażdecki próbował także bezskutecznie nawiązać bliższą współpracę i wpływ na K O R przez Jana Józefa Lipskiego oraz Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela przez wpływ na Leszka Moczulskiego. Z powodu jednak podejrzeń o związki Gażdeckiego z S B nie popełniono takiego samego błędu jak ludowcy. Wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Ośrodek Myśli Ludowej i, i Ośrodek Myśli Socjalistycznej wydali wspólne oświadczenie, rozpoczęła się bliższa współpraca. Ten Ośrodek Myśli Socjalistycznej jawił się ludowcom jako ta grupa właśnie nawiązująca programowo do przedwojennego nurtu socjalistycznego. Gażdecki zdominował też poligrafię ludowców, którzy mieli aspiracje wydawać własne pismo Przebudowa.
Najpierw przedłużał on czas powielania, a następnie, gdy przekazał wydrukowany numer, okazało się, że brakuje w nim w całym nakładzie kilku pierwszych stron. Dopiero w późniejszym czasie przekazał im brakujące kartki. Ostatecznie ukazał się tylko jeden numer i to w całości wydrukowany na poligrafii M S W. Za sprawą S B Ośrodek Myśli Ludowej został zmarginalizowany dość szybko i nie miał szans na rozwinięcie szerszej aktywności w okresie szesnastu miesięcy Solidarności. Ponadto śmierć Jagły w osiemdziesiątym pierwszym roku, a następnie stan wojenny ostatecznie zakończyły aktywność ostatniego środowiska prawicy ruchu ludowego. Dziękuję bardzo.